Pacjent w podstawowej opiece zdrowotnej. Podmioty lecznicze podstawowej opieki zdrowotnej to miejsca, które mają istotne znaczenie dla zdrowia wszystkich mieszkańców Polski. Ważne, by każda placówka była przede wszystkim bezpieczna, budziła zaufanie i zapewniała komfort. Zastosowane rozwiązania organizacyjne i architektoniczne powinny ułatwiać poruszanie się po budynku oraz zwiększać dostępność dla pacjentów z różnego rodzaju niepełnosprawnościami. Rejestracja jest wizytówką każdej placówki medycznej. To w rejestracji pacjent otrzymuje większość informacji dotyczących sposobu prowadzenia leczenia. Także tutaj powinna znajdować się tablica z niezbędnymi informacjami, o których mowa w rozporządzeniu Ministra Zdrowia w sprawie szczególnych warunków umów o udzielanie świadczeń opieki zdrowotnej. Część z tych informacji powinna być również widoczna na zewnątrz budynku. Podmiot leczniczy podstawowej opieki zdrowotnej jest zobowiązany do zapewnienia bieżącej rejestracji pacjentów na podstawie zgłoszenia osobistego lub za pośrednictwem osoby trzeciej, w tym przy wykorzystaniu telefonu lub innych środków komunikacji elektronicznej, e-mail. Rejestracja pacjentów rejestrujących się osobiście, telefonicznie bądź przy pomocy środków elektronicznych powinna następować na takich samych warunkach i odbywać się bez żadnych ograniczeń, w tym tych różnicujących ze względu na sposób jej dokonywania. Aby zachować wysokie standardy obsługi pacjenta oraz zgodność z obowiązującymi przepisami, trzeba pamiętać o sprawdzeniu jego tożsamości przy zachowaniu anonimowości, prosząc o podanie dowodu i nie wypowiadając jego danych na głos. Bardzo istotne jest też udzielenie rzetelnych informacji na temat gabinetu, do którego pacjent powinien się udać, przewidywanym okresie oczekiwania i sposobie wywoływania. Należy pamiętać o tym, że pacjent zawsze powinien być w centrum zainteresowania personelu, dlatego niezwykle ważne jest przestrzeganie jego praw, w szczególności do świadczeń zdrowotnych, informacji, tajemnicy informacji, poszanowania intymności i godności oraz dokumentacji medycznej. Pierwszy kontakt z lekarzem jest niezwykle ważny. Uprzejme zwracanie się do pacjenta sprawi, że ten poczuje się pewniej i spokojniej. Pamiętając o anonimowości pacjenta, nie należy zwracać się do niego przy użyciu informacji, które umożliwią osobom postronnym jego identyfikację lub wskażą sprawę, z którą przyszedł. Wystarczy użyć formy pani, pan i imienia pacjenta. Gabinet to miejsce, w którym pacjent powinien czuć się bezpiecznie i komfortowo. Lekarz nie może wyrażać opinii na temat wyglądu pacjenta i ubliżać mu, np. niestosownie komentując jego stan zdrowia lub wiek. Pacjentowi należy zapewnić intymność. W gabinecie powinien być parawan, użyty np. w celu oddzielenia wejścia do gabinetu od miejsca badania.
Badanie powinno się odbyć bez udziału osób postronnych i przy zamkniętych drzwiach. Dbajmy o porządek na biurku. W zasięgu wzroku pacjenta nie mogą znaleźć się dane innych pacjentów. Pamiętajmy również, że świadczenia zdrowotne powinny być udzielane z należytą starannością zgodnie z zasadami etyki zawodowej. Szczególnie ważna jest współodpowiedzialność lekarza i pacjenta za leczenie, nazywana adherence. Do obowiązków pacjenta należy poinformowanie lekarza o swojej sytuacji zdrowotnej, odpowiadanie zgodnie z prawdą na zadane pytania i przestrzeganie zaleceń. Lekarz powinien traktować pacjenta z szacunkiem i pamiętać o jego prawie do informacji i wyrażaniu zgody na udzielenie świadczeń, wspierać go i dostosować przekaz oraz język do jego indywidualnych predyspozycji, np. wieku. Podczas przepisywania leków trzeba mieć na uwadze prostotę dawkowania i zapobieganie polipragmazji, czyli przyjmowaniu ponad 5 leków jednocześnie. Taki stan może prowadzić do powikłań i jest groźny dla każdego, choć szczególnie wrażliwe są na niego osoby starsze, obciążone chorobami przewlekłymi. Pamiętajmy o dokładnym wywiadzie z pacjentem. Pozwoli to na odpowiednie zaplanowanie leczenia i uniknięcie przepisania nadmiaru leków. W przypadku kontynuacji leczenia, gdy pacjent potrzebuje ponownej porady receptowej, może uzyskać ją poprzez rozmowę telefoniczną, mailową lub bezpośredni kontakt. Otrzymuje wtedy kod recepty osobiście, telefonicznie lub w formie wiadomości SMS, udostępnionej za pośrednictwem indywidualnego konta pacjenta. Pokój zabiegowy jest równie ważny co gabinet lekarski. I tutaj istotne jest zachowanie odpowiedniej postawy wobec pacjenta, pamiętając, że niektóre zabiegi mogą być szczególnie stresujące, dokładne wyjaśnienie przeprowadzanych czynności oraz zapewnienie intymności i komfortu. Zabieg powinien odbywać się za zamkniętymi drzwiami i parawanem. Rejestracja to najczęściej nie tylko pierwszy, ale i ostatni punkt wizyty w poradni. Pacjenci docenią pomoc w znalezieniu odpowiedniego terminu kolejnej wizyty lub zabiegu i wyjaśnienie wszelkich procedur, takich jak sposób przygotowania do badania. Na prośbę pacjenta należy udostępnić mu też dokumentację medyczną. W przypadku pacjenta małoletniego poniżej 16 lat dokumentację mogą odebrać jego rodzice lub opiekunowie prawni. Pacjent w podstawowej opiece zdrowotnej powinien czuć się komfortowo i bezpiecznie, dlatego przestrzeganie jego praw i wszelkich związanych z nimi procedur jest istotne. Niemniej ważne jest zbudowanie w pacjencie poczucia współodpowiedzialności, tak by rozumiał swój wpływ na właściwy przebieg procesu leczenia i stosował się do zaleceń, np. przestrzegania diety lub zwiększenia aktywności fizycznej. Współpraca to klucz do sukcesu w procesie leczenia.